Grzegorz Braun to postać, która regularnie na nowo definiuje granice tego, co dopuszczalne w debacie publicznej. To polityk, który ze swoich radykalnych interwencji uczynił znak rozpoznawczy, a z kontrowersji paliwo dla swojej kariery. Ale żeby zrozumieć, jak do tego doszło, musimy cofnąć się i zadać sobie fundamentalne pytanie. Czy jego działania to chaos i szaleństwo, czy może precyzyjnie skalkulowana strategia? A może jedno i drugie? W tym materiale nie będę go ani oceniać, ani potępiać. Za to przeprowadzimy sobie analizę fenomenu, który on sam stworzył. Kluczem do zrozumienia strategii Brauna jest pojęcie prowokacji. Jego działania nie są przypadkowe. Każdy z nich jest wyreżyserowanym spektaklem wymierzonym w konkretny symbol i obliczonym na maksymalny rozgłos.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Kilka miesięcy później jego celem stała się choinka w holu Sądu Okręgowego w Krakowie. Dlaczego? Bo była udekorowana bombkami z flagami Unii Europejskiej i symbolami społeczności L G B T. Braun osobiście zniszczył ozdoby, a całą akcję nagrał i opublikował, nazywając ją interwencją poselską w obronie normalności.
O. Tak to, tak to się robi na południu. To jest interwencja.
Kochani, ewakuacja L G B T-owskiej choinki. Ewakuacja z sądu L G B T-owskiego, unijno, innej agitacyjnej choinki.
Wcześniej jeszcze jako kandydat na prezydenta udał się do szpitala w Oleśnicy. W jego narracji była to obrona życia poczętego. W oczach jego przeciwników niedopuszczalny atak na personel medyczny. Każda z tych akcji ma wspólny mianownik – fizyczna interwencja wobec symbolu, który w jego światopoglądzie reprezentuje zło. Hanuka, Unia Europejska, tęczowa flaga, legalna aborcja to nie są dla niego tematy do dyskusji, ale wrogie siły, z którymi należy walczyć w sposób bezpośredni. Taka strategia ma ogromną zaletę w dzisiejszym świecie mediów. Braun nie musi prosić dziennikarzy o uwagę. On sam tworzy newsy, krótkie, szokujące klipy, które stają się wiralami i zalewają media społecznościowe. Omija w ten sposób redakcyjny filtr i trafia ze swoim przekazem bezpośrednio do odbiorców. Tu dochodzimy do danych, które pokazują, jak skuteczna jest ta metoda polaryzacji. Weźmy za przykład jego niedawną interwencję wobec wystawy o tematyce L G B T w Sejmie. Analiza wzmianek w internecie pokazuje, że debata nie toczyła się tylko o to, czy jego zachowanie było słuszne. Około piętnaście procent komentarzy w ogóle nie oceniało samego czynu, a zamiast tego chwaliło posła za wykazanie się odwagą.
To dowód na to, że dla jego zwolenników cel uświęca środki. Jednocześnie trzynaście procent reakcji skupiało się na krytyce marszałka Hołowni i bierności Straży Marszałkowskiej, co Braun zręcznie wykorzystuje do budowania narracji o słabym, niewydolnym państwie. Z kolei dziewięć procent dyskusji zeszło na fundamentalny spór o to, czy L G B T to ideologia. Braun rzuca iskrę, a społeczeństwo samo dostarcza paliwa do pożaru. Druga noga, na której stoi jego fenomen, to język. Grzegorz Braun nie mówi jak współczesny polityk, on mówi jak postać z powieści Sienkiewicza, która jakimś cudem posiadła dostęp do internetu. Używa archaicznej polszczyzny, łacińskich wtrąceń i patetycznych formuł. Zwroty takie jak pobudka, szczęść Boże to jego znaki rozpoznawcze.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Łżeprawicy z panem ministrem od bezpieki Kamińskim i jego głównym policmajstrem Wąsikiem nominują ludzi na listę ruskich agentów.
Szczęść Boże, wysoka, pełna hipokryzji Izbo. Przecież na konwencie seniorów nie respektujecie tych rytuałów, które mają naprawdę charakter quasi-religijny, jeśli nie są świadectwem szczytowego zakłamania. Wnioskuję tutaj o
Po pierwsze, buduje jego wizerunek jako intelektualisty, człowieka zasad, depozytariusza dawnej lepszej Polski. Kogoś, kto stoi ponad miałką, codzienną polityką. Po drugie, tworzy silne poczucie wspólnoty i elitarności wśród jego odbiorców. Zrozumienie hermetycznego języka Brauna staje się formą inicjacji, dowodem przynależności do grupy wtajemniczonych, którzy wiedzą, jak jest naprawdę. Wizerunku dopełnia strój, niemal zawsze ciemny garnitur. To filary spójnego, choć dla wielu radykalnego światopoglądu, który głosi z żelazną konsekwencją od dekad. I ta konsekwencja w czasach politycznych chorągiewek jest dla niektórych niezwykle pociągająca. Wolą radykalną, ale autentyczną stałość od nijakiego, ale fałszywego centrum. Ale pojawia się pytanie, w co tak naprawdę wierzy Grzegorz Braun. Dla niego demokracja jest systemem zdegenerowanym, ulegającym wpływom wrogich sił i niezdolnym do obrony narodowych interesów. Rozwiązaniem jest powrót do monarchii. To nie jest żart czy metafora, to jego realny postulat polityczny. Jego tradycjonalizm oznacza obronę katolicyzmu w jego najbardziej ortodoksyjnej formie jako fundamentu polskiej cywilizacji. Stąd jego nieprzejednana walka z prawami osób L G B T, z liberalizacją prawa aborcyjnego i z wszystkim, co postrzega jako ideologię niszczącą naturalny porządek rodziny i narodu. Trzecim filarem jego ideologii jest absolutna suwerenność, która przejawia się we wrogości do sił postrzeganych jako globalistyczne, takich jak Unia Europejska czy Stany Zjednoczone. W tej czarno-białej wizji suwerenna Polska jest otoczona przez wrogów, a jedyną dopuszczalną formą polityki nie jest kompromis, lecz bezustanna walka. Ta prosta wizja świata jest niezwykle skuteczna w generowaniu emocji. I tu wracamy do danych. Jego działania wywołują potężny rezonans.
Dominującą emocją, którą można zaobserwować w sieci, jest złość, stanowiąca aż trzydzieści dwa procent wszystkich reakcji. Co istotne, jest to złość obustronna. Jego przeciwnicy są wściekli na niego, a jego zwolennicy są wściekli na to, co on zwalcza. Na drugim miejscu plasuje się pogarda. dwadzieścia procent komentujących wyrażało skrajną niechęć do obozu przeciwnego. Braun nie buduje mostów, on je pali, a jego zwolennicy przynoszą mu na to benzynę. Jednak kluczem do jego fenomenu jest dwanaście procent reakcji wyrażających radość. To jego żelazny elektorat, który w jego działaniach widzi sprawczość i triumf. Takie emocje deklaruje osiem procent badanych. Jego radykalizm daje poczucie siły. Kto jest odbiorcą tego przekazu? To nie jest jednolita grupa. Są to po części tradycjonaliści i głęboko wierzący katolicy, dla których jest on obrońcą wiary. Są to narodowcy i zwolennicy teorii spiskowych, którzy widzą w nim jedynego polityka mówiącego prawdę. I są to też po prostu wyborcy antysystemowi, zmęczeni odwieczną wojną P O PiS, którzy głosując na Brauna i jego partię pokazują środkowy palec całej klasie politycznej. Fenomen Grzegorza Brauna nie wziął się z próżni, jest on symptomem czasów, w których żyjemy. Po pierwsze, jest produktem totalnego kryzysu zaufania do instytucji, od rządu przez media po ekspertów. Po drugie, jest dzieckiem mediów społecznościowych. Jego teatr prowokacji nie byłby możliwy bez YouTube'a i TikToka, które nagradzają skrajne emocje. Po trzecie, on sam jest odpowiedzią na głęboką polaryzację. On jej nie stworzył, ale nauczył się ją perfekcyjnie wykorzystywać. W świecie, w którym ludzie coraz rzadziej ze sobą rozmawiają, a coraz częściej na siebie krzyczą, Braun jest tym, który krzyczy najgłośniej. Czy postacie takie jak on są przyczyną naszych podziałów, czy może tylko ich najgłośniejszym i najbardziej widocznym skutkiem? Odpowiedź na to pytanie zdefiniuje przyszłość polskiej polityki na lata. A co ty myślisz o postaci Grzegorza Brauna? Daj znać w komentarzu.